Pokaż swój niepowtarzalny styl. Radzka radzi tobie dobrze w tym. I styl super modny, super modny, ma styl super modny, super modny.
Cześć, witam Was serdecznie w nowym filmie w sobotę. W ten weekend zaproszę Was znowu na dwa filmy, także super. I dzisiaj zaczynamy serię, zaczynamy serię o sylwetkach plus size. Ja już od wielu miesięcy przygotowywałam się, tak nosiłam się z zamiarem, żeby zacząć nagrywać filmy o tej tematyce i dzisiaj zaczniemy plus size'owymi inspiracjami. Ale w przeciągu następnych miesięcy, lat będę miała różne tutaj tematy fajne, jeżeli chodzi o sylwetki plus size do poruszenia. No i właśnie, na początku roku już, jak byliśmy w Londynie, na początku stycznia, kupiłam sobie fantastyczny album w Victoria i Albert Museum na temat właśnie instagramerek, różnych blogerek plus size z masą inspiracji i dzisiaj na podstawie tej książki, ale i nie tylko, też na podstawie dziewczyn, które ja na co dzień obserwuję, których nie ma w tej książce, zapraszam Was na dwadzieścia dwie fantastyczne plus size'owe inspiracje. Także będzie dużo zdjęć, dużo przykładów. To będzie, myślę, bardzo fajny film dla tych z Was, które właśnie chcą się super ubraniami na bujnych kształtach zainspirować. I jak pokazywałam na Insta Stories w tym tygodniu, że przygotowuję ten film, to jedna z Was sobie zażartowała i mi napisała wiadomość, że plus size to po to, żebyśmy wiedziały, w co mamy się ubrać po kwarantannie. Ha, ha, ha. No słuchajcie, otóż nie. Ogólnie wiecie dobrze, że ja uwielbiam kobiety i dziewczyny właśnie o bujnych kształtach, plus size'owe, o bardzo, bardzo kobiecych kształtach, takiej, wiecie, idealnej, powiedzmy, kobiecej sylwetce. <laughs> Chociaż no, każda sylwetka jest idealna, także tu też nie chcę tak, wiecie, nie łapcie mnie za słówka dzisiaj, o, może tak. Natomiast yy, ja uważam też, że w sieci jest mało treści na ten temat, tak relatywnie, bo wszędzie widzimy modelki o standardowych, gdzieś tam dla branży fashion i w ogóle rozmiarach i tak dalej, także generalnie wydaje mi się, że tych inspiracji dla dziewczyn większych, o bujnych kształtach jest po prostu mniej i dlatego ja chcę o nich mówić, a te dziewczyny wyglądają często tak fantastycznie, że po prostu ja patrzę na nie na Instagramie czy tam gdzieś w różnych miejscach i mówię wow, ale super. No i właśnie, wy też często zadajecie mi pytania. Radzia, rzeczy, które pokazujesz, są super, ale noszę rozmiar czterdzieści cztery, czterdzieści osiem, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt dwa i ja nie wiem, jakby to wyglądało na mnie. Jakoś tak się boję zaryzykować. Nawet w odniesieniu do Towy pytałyście, mimo tego, że ta kolekcja jest bardzo właśnie duża i też w dużej części w plus size'owej rozmiarówce. A słuchajcie, no na czym lepiej zobaczyć tego typu rzeczy, jak nie na przykładach. I to właśnie zobaczymy dziś.
I chciałabym dzisiaj Wam zaprezentować dwadzieścia dwie dziewczyny, które są bardzo różnorodne, mają różne rozmiary plus size, od mniej więcej czterdzieści cztery do pięćdziesiąt plus. Także to jest też bardzo duży przekrój i też te sylwetki będą, jeżeli chodzi o rozmiar, o wielkość, też bardzo różne. Są różne typy urody, dziewczyny o jasnej skórze, o ciemnej skórze, Brazylijki, właśnie Afroamerykanki, gdzieś tam dziewczyny takie no, Europejki. Także są też bardzo różne stylowo, od styli takich totalnie casualowych na co dzień, po gdzieś tam bardzo stylowo, trendowe, wieczorowe, takie i szalone artystki. Także tutaj też ten przekrój jest bardzo duży. Myślę, że bardzo duża ilość z Was będzie tutaj zachwycona i też to będą fajne inspiracje nie tylko dla dziewczyn plus size, ale też stylowo i w ogóle tak fashion dla dziewczyn o powiedzmy standardowej e, rozmiarówce. I jeszcze chciałabym Wam powiedzieć, że e, wszelkie niewybredne komentarze na temat tych dziewczyn, które tutaj pokażę, e, będę kasować, bo słuchajcie, dzisiejszy film nie jest o tym, jak wyglądać najszczuplej, e, wiecie, dążąc do nierealnych po prostu instagramowych ideałów. Notabene ten temat też chyba niedługo poruszę, bo on za mną już chodzi dobre dwa trzy lata i ja cały czas nie miałam tyle czasu, żeby sobie go dobrze przemyśleć, ale zawsze chciałam o tym nagrać film, więc może teraz w czasie kwarantanny też o tych ideałach sobie porozmawiamy, powiem Wam, co ja o tym myślę. Natomiast to nie jest o tym film, to jest film o tym, to żeby dziewczyny, które są plus size, które mają bujne kształty, które mają większe sylwetki niż standardowe, mogły się zainspirować i mogły zobaczyć, że w tym rozmiarze, który często jest napiętnowany na maksa, zwłaszcza w ogóle i w branży, w której działam i w ogóle w internecie, można wyglądać absolutnie fantastycznie. I jeszcze a propos fantastycznego wyglądu, to też przy okazji wspomnę Wam o e-booku Osy Moniki Jurczyk kochanej, bo wydała niedawno, w ubiegłym miesiącu e-book pod tytułem To tylko rozmiar, e-book dedykowany właśnie sylwetkom plus size. Także tutaj wrzucę Wam link też, jak pytałam się Osy, czy mogę wrzucić info o tym, o tym e-booku, ona się bardzo ucieszyła, powiedziała: słuchaj Radzia, jeszcze na hasło Radzka dam dziewczynom dziesięć procent zniżki, jak będą chciały. Także tutaj Wam też wszystko wrzucę w opis na, na dole, jeżeli chodzi o ten e-book. Tam jak zwykle Osa tłumaczy wiele różnych rzeczy na przykładach, bardzo konkretnie. Jeżeli znacie książki Osy, to wiecie, jaka ona jest i czego można się tutaj spodziewać. Co mi się jeszcze w tym e-booku na przykład bardzo podobało, to to, że ona tam robi taki bardzo fajny wstęp pozytywny, taki właśnie, żeby zaakceptować się i swoje ciało, które właśnie w dobie tych dzisiejszych, jak już wspomniałam, nierealnych ideałów, no jest piętnowane i ciężko mają dziewczyny plus size. To ja muszę przyznać, ja też po sobie widzę, ja nie jestem plus size, ale mm, przez to, że jestem taka dosyć krępa, no to bardzo często mi piszecie <laughs> w ogóle O tym i, i gdzieś tam też piętnujecie moją sylwetkę niestety, albo jest piętnowana, może nie wy, ale dużo osób i tak dalej. Natomiast no wiem, jak to jest trudno, a właśnie Osa tam bardzo tak pozytywnie w tej książce wszystko opisuje. Także tutaj, jeżeli macie ochotę w tym e-booku, to znaczy, to tutaj sobie klikajcie i oczywiście linki też do Instagramów wszystkich tych dziewczyn, które za chwilę Wam pokażę na bardzo dużej ilości przykładów i zdjęć, będą też w opisie na dole, także jeżeli któraś z Was zainspiruje, to możecie się od razu przeklikać, ją zaobserwować i się inspirować dalej. Także dziewczyny, inspiracje plus size, zaczynamy! I zaczniemy od dwóch dziewczyn o imieniu Bruna, od dwóch Brazylijek. Wiecie, często takie bardzo kształtne dziewczyny mają właśnie różne dla nas egzotyczne typy urody. Często właśnie mają ciemną skórę, albo są na przykład Afrykankami z pochodzenia, albo są gdzieś tam z Indii na przykład, albo właśnie są Brazylijkami. No i mamy te dwie Bruny. I tutaj będę sobie spoglądać na telefon, żeby dobrze je opisać. I pierwsza Bruna to jest w ogóle modelka plus size. Niedawno urodziła dziecko, ale jak się cofniecie wcześniej, to zobaczycie jej różne stylówki. I co mi się w niej podoba, to to, że ona bardzo lubi sukienki i kombinezony, albo ogólnie takie całości od stóp do głów. Jeden kolor albo jeden wzór. I u niej doskonale, jak teraz widzicie, widać, że można być plus size i wyglądać w kombinezonach absolutnie bosko. No ona uwielbia takie kombinezony i takie całości właśnie kolorystyczne. Później mamy Brunę Rego, czyli to jest brazylijska influencerka i jeżeli myślicie, że będąc większego rozmiaru czegoś nie można, to zapraszam Was do Bruny, bo ona jest raz ostrzejsza, rockowa, raz bardzo trendowa, lubi obcisłe rzeczy, lubi kiecki fruwające, lubi dżinsy rurki, lubi dżinsy baggy. Może być u niej krótko, obciśle, złoto, wiecie, skóra, bufki, ale też proste zestawy. No po prostu ona jest na maksa wyluzowana, lubi wszystko, co po prostu, nosi wszystko, co lubi. O, może tak? No i jeszcze ponieważ jest w ciepłym klimacie, to jest dużo krótkich rzeczy. Trzecia dziewczyna to jest Louise i to jest London Girl, dziewczyna, która mieszka w Londynie, też on się na jej zdjęciach gdzieś tam pojawia, to miasto. No i ona jest taka trochę retro, dużo kozaków, lubi mini, lata sześćdziesiąte, ale też nowocześnie, wiecie, dżinsy, garnitury, trochę pastele, też boyfriendy. No jest mocno trendowa i jest taka mocno londyńska. Kolejna dziewczyna to jest z kolei Lauren Nicole, ja ją uwielbiam. To jest ciemnoskóra, też modelka plus size, też z Londynu i zobaczcie, jaka ona jest cool. Ona po prostu wygląda jak z teledysków i to mi się w niej tak podoba. I mam wrażenie, że wiecie, jakbyście jej powiedziały, że ta stylówka albo to futro ją pogrubia i nie powinna go nosić, to ona by powiedziała, co? Watch me, bitch! Ma po prostu taki wyraz. I to jest też fajne, bo jest taka, wiecie, jest mocna w tym i, i to jest super. Kolejna dziewczyna jest też z U K i to jest Ragini Ragini, ona jest z Newcastle i zobaczcie, to jest całkiem inny klimat. Jak mówiłam, te dziewczyny będą różne stylowo. Tutaj mamy klimat baśniowy, romantyczny, las, taki trochę jak nie z tego świata, taki bajkowy. Ona ma piękne, krótkie włosy, czasami też cofając się U niej na Insta widziałam, że miała dłuższe. Jest taka bardzo retro, vintage, w tym wszystkim e, delikatna. I ostatnia dziewczyna z U K to jest Hannah i ona jest bardzo brytyjska, uśmiechnięta, naturalna. I wiecie, co mi się w niej podoba? Że ona nosi wszystko to, czego teoretycznie się nosić nie powinno. Czyli mamy oversize, proszę bardzo, spódnicę siedem ósmych i wielki sweter, proszę bardzo, kuloty, proszę bardzo, szerokie spodnie, nie ma problemy, boyfriendy, płaszcze do ziemi, wielkie futrzaki. Wszystko, co na sylwetce plus size powinno wyglądać źle, pogrubiająco i skracająco, na niej wygląda fantastycznie. Także ona jest absolutnie y, świetnym przykładem. Później mamy Indyjkę, mieszkającą w, chyba w U S A, czyli Luen. I ona ma takie piękne, długie, kręcone włosy. W ogóle sylwetki plus size świetnie wyglądają, kiedy mają dużo włosów albo kiedy mają, wiecie, wyrazistą fryzurę. I ta Indyjka bardzo lubi e, sukienki i trampki. I to jest super. Takie luzackie, fajne połączenia, gdzie ma albo sukienkę krótszą, dłuższą, mniej fruwającą, bardziej dopasowaną, plus trampunia. Ja sobie zapisałam, że to jest taka moja mistrzyni sukienek i trampek. Można, można, a to są bardzo fajne, takie miejskie, letnie, wygodne połączenia, które ja absolutnie uwielbiam. Kolejna dziewczyna to jest Girl with Curves, czyli to jest e, dziewczyna z San Francisco, to jest klasyk. Ona tego bloga prowadzi już chyba z dziesięć lat, już też bardzo długo ją obserwuję. Ona też ma duże włosy, fajnie równoważące właśnie proporcje ciała. No i ma w sylwetce dość szerokie biodra i nosi sporo rozkloszowanych dołów, które te biodra ukrywają. I to jest coś, o czym Wy kiedyś często mi pisałyście, że a, nosisz te rozkloszowane kiecki, które poszerzają. Właśnie nie, bo te kiecki zwracają uwagę do dolnej części sylwetki, bo są charakterystyczne, ale tak naprawdę widzicie tutaj po niej, po Girl with Curves, że one ukrywają te biodra, bo nie wiecie, jakie te biodra są. Widać tylko sukienkę, spódnicę. No więc ona nosi takie rzeczy, które właśnie te biodra ukrywają, w stylu te rozkloszowane spódnice, albo właśnie jakieś takie żakiety, albo swetry, które w linii ramion równoważą biodra, ale nosi również bardzo dopasowane, obcisłe rurki. I nosi też takie stylówki, które tę sylwetkę podkreślają i wygląda absolutnie fantastycznie. Kolejna dziewczyna to jest Rochelle Johnson i to jest plus size expert i ona z kolei ma bardzo dużo takich eleganckich stylówek, klasyków. Garnitury, płaszcze, marynarki, proste sukienki. U niej widzimy prostą paletę kolorystyczną bardzo, jest taka elegancka, nie jest, nie jest um, pojechana. I kolejna dziewczyna, która z kolei jest według mnie taką właśnie mistrzynią codziennych, wygodnych zestawów, takich niby nic, a jednak, bo wiecie, no na co dzień nosimy się najczęściej właśnie tak prosto, a nie odpałowo fashion bardzo.
To jest Kanadyjka i ona właśnie też lubi bardzo proste palety kolorystyczne. Ona taki preferuje codzienny, zwyczajny styl, jeden, dwa, trzy max kolory, proste, wygodne zestawy i wygląda też przy swojej sylwetce fantastycznie. A druga Kanadyjka to jest taki odpał. Uwielbiam ją po prostu, uwielbiam ją. To jest chyba mój ulubiony Instagram z tych, które Wam pokazuję, bo to jest ciemnoskóra dziewczyna, która jest już bardzo duża, ale która ma tak fantastyczną stylówę, jest w ogóle taką artystką pojechaną, ten jej Instagram, kompozycje zdjęciowe, w ogóle te jej ubrania, ona plus kadry, plus kolory, plus połączenia kolorystyczne. Ona też uwielbia turbany, dużą biżuterię, ogromne kolczyki, okulary. To wszystko tworzy taką artystyczną jakość instagramową, że po prostu patrzy na to człowiek i sobie myśli, jak ona ekstra wygląda, jaki to jest w ogóle super. I myślę, że nawet jeżeli nie lubicie rozmiarów plus size, jakby no to Was nie interesuje, nawet nie, nie to chodzi, że nie lubicie, ale to Was nie interesuje, to na ten Instagram musicie zajrzeć, bo ona jest w ogóle artystką. Ona jest fashion totalnie i wygląda fantastycznie. Później mamy też artystkę inną, bo tamta jest bardziej cool, a tutaj mamy Suzanne z Australii, która jest bardzo takim kolorowym rudzielcem. Rudzielcem zwariowanym, kolorowym, o takich bardzo mocnych, wręcz neonowych, takich nasyconych kolorach. Ona łączy te kolory, wygląda artystycznie i to jest, myślę, fajna inspiracja dla dziewczyn, dla Was, które powiedzmy jesteście plus size, a chcecie nosić mocne kolory, chcecie być bardziej takie zwariowane, no to zobaczcie po Suzanne, że, ab-, Suzanne, że absolutnie można. No ona wygląda super, totalnie. Później jest Katie Sturino, myślę, że wiele z Was ją akurat kojarzy, bo ona jest bardzo znana. Ona odwzorowuje na swojej sylwetce plus size stylówki osób znanych, gwiazd, gdzieś tam takich osób, które się w mediach pojawiają. No i tutaj widzicie jej stylówki a la Meghan Markle, albo Cara Delevingne, albo Blake Lively, albo czarna stylówka Kendall Jenner, albo na przykład Jennifer Aniston. Również miała fajną serię z Blair, z taką słynną nowojorską blogerką. No to jest super, bo ona nie robi tego prześmiewczo, tylko tak no na poważnie i to fajnie pokazuje, jak właśnie dziewczyny plus size mogą wyglądać. Mm, to jest taki jakby odnośnik o dziewczyn plus size do gwiazd, które są na ogół super szczupłe, super wysportowane, super chude i tak dalej. Także to jest bardzo, bardzo fajne. A kolejna dziewczyna to jest Noelle, słodziak nowojorski również. I ona nie jest mocno plus size. Właściwie to ciężko szacować, jaki ona rozmiar nosi. Natomiast ona lubi takie księżniczkowe klimaty, dużo tiulu. Wydaje mi się, że ona jest dosyć drobna, ale ona ma bardzo duży biust do swojej sylwetki i bardzo szerokie biodra, przez co jest bardzo, bardzo kształtna. I tutaj też fajnie widać, jak y, takie właśnie księżniczkowe, trochę gossip girl, plotkara, dużo tiulu, Jak wygląda takie słodziakowe też klimaty, sweterki, duże okulary, berety, jak to wygląda na dziewczynie plus size, albo takiej bardzo kształtnej, a wygląda to absolutnie fantastycznie. Ona też ma bardzo fajny klimat tych zdjęć, taki słodki, mm, sweet Nowy Jork, tak. A kolejna dziewczyna to, to jest z kolei zadzior sto procent, Gabi Fresh, którą uwielbiam, która też jest starą wyjadaczką plus size, bo ja ją jeszcze pamiętam, jak miała długie włosy, teraz ma krótkie i to jest dziewczyna, która jest po prostu na maksa odważna, zadziorna, ma fajną, świeżą energię, lubi przeźroczyste rzeczy, lubi się ubierać tak, że ma bieliznę i na to na przykład jakąś tiulową sukienkę albo tiulową spódnicę. Ona się nie boi, ona jest taka... takie przymrużenie oka, jej styl jest rockowy, odważny, no fajny, ja ją bardzo lubię, też poszła ostatnio mocno w bieliznę. Natomiast tak czy owak, jak wejdziecie na jej Insta, to znajdziecie mnóstwo plus size'owych, takich odważnych stylówek. I ja, powiem Wam, nie widziałam nigdy nikogo w Polsce tak tutaj ubranego, a chciałabym, chciałabym te dziewczyny zobaczyć, bo właśnie na przykład powiem Wam, że ja za to uwielbiam Londyn, że w Londynie jak idziecie po ulicy, to widzicie te dziewczyny na żywo. Tam tak po prostu jest i zawsze jak ja wracam z Londynu, po jakiejś tam powiedzmy dłuższym tam pobycie, to mam takie, kurde, ale super, ale można. Czemu u nas tak nie ma? No wiem, czemu u nas tak nie ma, przez wszystkie komentarze i reakcje otoczenia, tak? Ale można, dziewczyny, naprawdę można. Dobra, bo już tutaj wracając do brzegu, patrzę sobie na listę. Po Gabi mamy Barbie Ferreira, czyli Ferreira, nie wiem dokładnie jak się wymawia jej nazwisko, pewnie tu i tak trochę poplątałam te imiona, to znaczy wymowę ich, ale Barbie jest ikoną nastolatek plus size w U S A teraz, jest modelką. Ja totalnie nie kumam jej stylu, a jak sobie na nią popatrzycie, ona jest taka ninetysowa, jest tak cool, że jakby mnie to poczucie jej cool przerasta, to znaczy fajne to jest, patrzę na to, bo takich plus size'owych stylizacji też nigdzie nie zobaczycie po prostu, tylko u niej prawie że. Natomiast to, to nie jest styl, który przemawia do mnie, ale szanuję to, co robi, jest fajna i myślę, że między Wami też są takie ninetysowe funky, mega cool stylówek, które gdzieś tam to docenią. Także super. No i ostatnie dziewczyny, już ostatnie powoli dziewczyny, czyli mamy dwie modelki plus size, dwie bardzo znane dziewczyny. Pierwsza z nich to jest Ashley Graham. No kto Ashley Ashley nie zna? No słuchajcie, myślę, że wszyscy ją znamy, nawet nie dziewczyny plus size, bo to jest najsłynniejsza dziewczyna modelka plus size na świecie. Była na niezliczonej ilości okładek w różnych światowych wydaniach Vogue'a, Elle i tak dalej. Ona po prostu, to jest ze swojej sylwetki, z tego jak wygląda, zrobiła mega biznes. Wygląda przepięknie. Co więcej, ona jest spora. Zobaczcie sobie, to nie jest jakiś taki retuszowany plus size, niby plus size. Bo ja wybierałam tu specjalnie dziewczyny, po których widać, że są większe. Są duże, mają bujne kształty. I taka jest Ashley. Ona ma też mnóstwo fenomenalnych zdjęć właśnie z tych różnych gazet. Wygląda fantastycznie, ona ćwiczy, biega maratony, jest w formie i pokazuje, że można wyglądać totalowo dobrze właśnie w dużym e, rozmiarze. I druga modelka, którą też lubię, to jest Can, Can, Candy, Candice Huffine. Candice. Ona w zeszłym roku z kolei była jedną z tych modelek plus size, które było non-stop widać na wybiegach. Ona chodzi normalnie u projektantów i tak dalej. I ona też biega maratony, jest mega wysportowana, nie boi się niczego, ma Świetne ciało, świetnie wygląda i wiecie, one obie pracują w bardzo trudnej branży, one obie przełamują schematy, one obie są po prostu pionierkami i należy im się za to szacunek i fajnie, że są takie dziewczyny, bo pokazują, że można, po prostu, że można. Dobra, ostatnia dziewczyna z zagranicznych, bo e, potem mam trzy fantastyczne Polki. E, To jest Fluvia. Fluvia jest plus size modelką i gdzieś tam krąży między Nowym Jorkiem, Brazylią, Hiszpanią. I Fluvia jest dla mnie e, królową sukienek. Królową obcisłych, dopasowanych sukienek. Zobaczcie na nią, jak ona wygląda. Krótsze, dłuższe, mniej wycięte, bardziej wycięte. Po prostu ona uwielbia sukienki, które podkreślają jej kształty. I wiecie, co jeszcze mi się podoba na przykład w tych dziewczynach, że one się nie boją, one się po prostu nie boją, bo u nas większość z Was pewnie spojrzy na to i powie, w życiu bym się tak nie odważyła, w ogóle jak ona wygląda, tu jej coś wystaje, tam jej coś wystaje, a to są sylwetki i wszystkie są piękne. I wiecie co, może te Brazylijki są bardziej odważne, dlatego że u nich też jest troszkę inny ideał tej kobiety. Tamte kobiece kształty są bardzo, bardzo, tak wiecie, adorowane i one są tam czymś, co jest pożądane. I może dlatego mniej się boją i to jest ekstra. W każdym razie Fluvia jest moją królową sukien <laughs> wieczorowych. A teraz trzy Polki. Trzy Polki, zaczniemy od mojej ukochanej Ani z Londynu, którą kocham całym sercem i uwielbiam, która jest plus size oczywiście. Ona jest dosyć wysoka i Ania ma takie swoje stylowe takie przyzwyczajenia, no to jest jej styl po prostu przez lata, który się nie zmienia. Ona bardzo lubi fruwające sukienki i pokazuje, że plus size może świetnie wyglądać w rzeczach, które są fruwające i oversize'owe. Fruwająca sukienka, fajna fryzura, duże włosy, piękna buzia, super. Potem mamy płaszcze oversize'owe, w których Ania też prezentuje się fantastycznie. Mamy też boyfriendy, które ona bardzo lubi i gdzieś tam pokazuje, że to jest mit, że plus size nie może nosić oversize'ów. Może, ale fajnie, żeby to były dobre formy, duże wzory, no tak jak na przykład widzicie to po prostu na Ani. Druga Polka to oczywiście Banaszewska. Mówię oczywiście, bo większość z Was na pewno ją kojarzy. To jest twórczyni internetowa, która tworzy Instagram i bloga o tym, jak fajnie tworzyć Instagram i bloga i w ogóle swoją działalność w sieci, żeby była fajna, estetyczna i tak dalej. No i też miała zasięgi oczywiście, także tutaj ona nie jest modowa, ale styl ma fantastyczny. Ona jest taka bohorokowa, do schrupania, uwielbia kapelusze, co też jest super, bo też właśnie równoważy gdzieś tam sylwetkę, jest fajnym stylowym elementem, ale też lubi marynary, lubi garnitury, lubi szerokie rzeczy, boyfriendy, fruwające sukienki, jest taka do schrupania absolutnie. I jak pisałam do niej, czy mogę ją tutaj wrzucić do tego filmu, to napisała oczywiście tak, noszę rozmiar czterdzieści cztery. I to jest też super, że po prostu totalnie nosi co chce, kiedy chce, gdzie chce i wygląda totalowo fantastycznie. Jeszcze muszę Wam pokazać jej sesję sukien ślubnych dla polskiej projektantki Marty Trojanowskiej. No po prostu obłęd, jak ona tam wygląda, to wow. Także tutaj macie super, mamy właściwie przykład super z naszego podwórka. Banaszewska, noś się tak dalej, bo ja Cię uwielbiam, po prostu do schrupania jesteś absolutnie. A ostatnia Polka i ostatnia dziewczyna na dzisiaj to jest Gracja, czyli Super Size X L i to jest modelka plus size, blogerka, mama, którą w ogóle lubię, bo ona bardzo fajnie mówi na Insta Stories. Ona jest taka no, normalna, fajna i jest bardzo taka kontaktowa. Też nagrywała swego czasu filmy na YouTubie, chyba do tej pory tego nie robi już. Natomiast ona też często na Instagramie pokazuje dużo fajnych stylówek na sobie, bo jest modelką przy różnych polskich markach produkujących odzież plus size i od niej możecie też znaleźć różne fajne polskie marki, które taką odzież robią. Także u niej możecie zobaczyć, jak taka sylwetka wygląda w różnego rodzaju sukienkach, marynarach, na różne sposoby i tak dalej. Ona jest też taka trochę bardziej rockowa, lubi duże kolczyki, dodatki, gdzieś tam okulary, opaski, czerwone usta, kolorowe usta. No i jest po prostu fajną dziewczyną, też sobie koniecznie do niej zajrzyjcie. Także to wszystko, moje drogie. Mam nadzieję, że film Wam się podobał, że tutaj czujecie się zainspirowane i że będziecie odważniejsze w swoich plus size'owych, cudownych, modowych wyborach. Myślę, że kolejne filmy o właśnie modzie plus size pojawią się w ciągu następnych miesięcy u mnie. Mam kilka fajnych pomysłów. No i co? Jeszcze, jeżeli Wy obserwujecie jakieś fajne dziewczyny, influencerki, blogerki, w ogóle jakieś dziewczyny plus size, to zostawiajcie tutaj komentarze na dole. Ja chętnie na ich Instagramy, blogi, vlogi sobie popatrzę i też się pewnie zainspiruję. To też będzie fajne dla Was, bo będziemy miały tutaj dużo fajnych poleceń. Także jeszcze raz, mam nadzieję, że film Wam się podobał. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w moim kolejnym filmie już jutro, a już jutro będzie troszkę kosmetycznie. Także też coś myślę, na co czekacie. Także do jutra. Pa, pa.